No twój pryncypałek też na pewno więcej nim ma, no.
No ja nie wiem, bo wiesz, on, on mi tam nie chce mówić, a ja tam nie dopytuję.
No ja wiem, ale więcej nim ma, no. Chyba że jest, nie, jak jest naczepa jego, no to ma dziewięć stów, no.
No podejrzewam, że chyba nie. Jak co?
Bo naczepa jest jego, nie?
Tak.
No to dziewięć stów, no. No. No ale musisz sobie doliczyć na, na, na amortyzację naczepy, no to jeden w chuj, na to samo wychodzi.
No nie wiem, no chyba tak.
Także to nie ma, nie ma już cymesu, skończyło się. Po prostu.
Za, du za dużo jest transportu.
Nie, nie to, że nawet transportu to nie ma za dużo, bo nie ma kto jeździć. Po prostu nie dają więcej, bo nie mają z czego, no. Obliczałem, że oni muszą
Nie, nie. Jarek.